Bracia, jeżeli ktoś pozostaje w Chrystusie, jest nowym stworzeniem. To, co dawne, minęło, a oto wszystko stało się nowe. Wszystko zaś to pochodzi od Boga, który pojednał nas z sobą przez Chrystusa i zlecił nam posługę jednania. Albowiem w Chrystusie Bóg pojednał nas ze sobą, nie poczytując ludziom ich grzechów, nam zaś przekazując słowo pojednania. Tak więc w imieniu Chrystusa spełniamy posłannictwo jakby Boga samego, który przez nas udziela napomnień. W imię Chrystusa prosimy, pojednajcie się z Bogiem. On to dla nas grzechem uczynił tego, który nie znał grzechu, abyśmy się stali w Nim sprawiedliwością Bożą.
Istotą zbawienia każdego z nas jest śmierć Jezusa Chrystusa, który wziął na siebie naszą winę. Święty Paweł mówi dzisiaj, <clears throat> oto Bóg pojednał nas ze sobą poprzez Jezusa Chrystusa. Dlatego pojednanie, odpowiedź na to pojednanie ze strony każdego z nas, zwłaszcza ze strony rodziców, musi pokazać dzieciom ten moment, kiedy my idziemy się spowiadać, idziemy na rekolekcje, rozważamy mękę pańską, przeżywamy ostatnie dwanaście godzin, śpiewając dwanaście godzin z życia Jezusa, śpiewając gorzkie żale. To jest ten moment, kiedy my pokazujemy, że również my chcemy się pojednać z Bogiem, ponieważ doświadczyliśmy tak wielkiej miłości. To jest bardzo ważne, żeby w ten sposób pokazać dzieciom sens i znaczenie Wielkiego Postu.
Nie boję się, gdy ciemno jest, Ojciec za rękę prowadzi mnie. Nie boję się, gdy ciemno jest, Ojciec za rękę prowadzi mnie. Dziękuję Ci, tato, za wszystko, co robisz, że bawisz się.